Siemano, witajcie, z tej strony ja i maskotkowy Jasiemka, maskotkowy Wojan tutaj, a tutaj jest brelokowy Wojan, patrzcie, więc trzech Wojtków tak w sumie was wita. Nie! Trzeci Wojtek, spadłeś! Nie spadaj więcej. No i dzisiaj będziemy oglądać minecraftowe TikToki, w których będzie śmiesznie. No, patrzcie, na przykład tutaj gościu rozwalił kurczaka i idzie do swojego domku, zaczyna przepalać teraz tego kurczaka i słuchajcie, i ogromny kurczak! Ja! To wie, co się wydarzyło z tym człowiekiem później. Wydaje mi się, że już przeszedł do historii, że go już z nami nie ma. Ogromny kurczak go po prostu zjadł. Okej, a tutaj mamy jakąś ekipę przebrańców, co oni tutaj kombinują. Aha, to jest ekipa przebrańców, wersja Fortnite'owa, no ładnie. Dobra, tutaj mamy teraz kociaka, który zamyka za sobą drzwi w Minecrafcie. Super, fajny kociak. A to co? Kopanie... Aha, dobra. Tak jakby <laughs> zdziwienie. Wow, czy on się teleportnął do świata tych pszczółek? What? What? Muszę to przetestować. Co tu się odwala? To jest jakieś tortury minecraftowe. What the hell? <laughs> O co tam chodziło, nie? O nie, o nie. Tutaj lis zaatakował kurczaka. Okej, ale myślałem, że wpadnie do lawy. Okej, tutaj pros goni nubka. Łocie, pani. <gasps> Co? Noob go totalnie zniszczył. Oh boy. Ja biorę maskotkę, oglądam to teraz z maskotką. Ja cię, panie, co tutaj się wydarzy? Okej, jest jakiś gość na koniu. Aha, to jest znowu Fortnite'owa wersja, Minecraftowa wersja Fortnite'a. No nieźle, no nieźle, polecam. A to jest maskotkowa wersja <gasps> mnie. What? Czy ten naprawdę lis tak zrzucił się i spadł? O nie, rybka, to są smutne TikToki. What? O co tu chodzi? Czemu to są tak ogromne moby? Ja muszę zdobyć ten mod, który tam był. What? Czy on zabrał właśnie niebo z Minecrafta i przerzucił do normalnego świata? Ej, fajnie by było, co nie? Dobra, tutaj jakaś babka coś gada. Aha, dobra, że dzwonienie, to pewnie jakaś babka tam było napisane UNICEF chyba, co nie? <laughs> Nie, a tutaj jest torturowana owca, która <laughs> właśnie zginęła. Nie, co tam było? Od czego była ta babka? No UNICEF, ma tutaj tam na dole ma UNICEF. No, a tutaj torturowana <laughs> jest owca. <laughs> O nie. Okej, dobra, teraz mamy przez okienko patrzy gościu. No i co tam takiego przez okienko? Oh boy. LOL. Ale fajne, ty. Tutaj brakuje What? Tam był Ender Dragon. Ja cię, panie, ale kozackie, a to co to jest? Dobra, wyszedł. Tutaj niestety nie mogę włączyć muzyczki. What? Nie wierzę!
<laughs> Ale kozackie! What? On przeszedł ze świata Minecraftowego do realnego. Albo na odwrót raczej. Okej, a to co to jest? Co oni tutaj podpalają? Miasto niszczą? Czy mi się wydaje? Tutaj niestety nie mogę dawać oryginalnej muzyki, bo by mi ściągnęli ten film. O nie! To są znowu te wariaty, wiecie? Te wariaty, co tak zawsze tańcują z <laughs> Nie. O, to będzie znowu z Fortnite'a! To będzie starszy sezon. O, patrz, już to widzę, już to widzę. No, grałem w ten sezon. Graliście w ten sezon? Napiszcie, czy graliście w ten sezon. Okej, Minecraft. Oh boy, co to jest? Pieseł, Minecraft Ahora? What? <laughs> Co to było? Jakiś pies. Czemu on zamknął właśnie kurczaka? O nie! <gasps> O nie! Samobójstwo liska! Nie! Rip lisek. Nie! Zostaw pszczółkę! Gościu! <gasps> Łocie, panie! Oh boy! Zaatakowały go teraz wszystkie. Co się dzieje? A czekaj, czy on nie był na trybie kreatywnym? Owce atakują, jak jesteś na trybie kreatywnym? Nie. A to... <laughs> Nie, on... Okej, i co teraz? No, kolejny Fortnite. O, ja ten to był jedyny karnet? Nie, to był pierwszy karnet, który 100. level nabiłem. Okej. I co tu się odwali? <laughs> Nie, on... <laughs> Aha, to widziałem, to widziałem. To jest 3D Minecraft. On będzie miał białe oczy. Uuu. Okej, dobra. Gościu wchodzi do swojego domku. Cyk, cyk, rozwala blok diaksowy. Pod spodem jest skrzyneczka. O nie, creeper! O, creeper, oh man. Czy on ma pistolet, z którego naparza do creepera? Co tu się odwaliło? Dobra, gość rozwala tutaj. Czemu to jest nagi typ? Gościu. What? Oh boy! Czemu? Jak on wstał i się odbił? Co? Okej, to było podejrzane, nie wiem, jak to się stało. Ale dobra, ten gościu tutaj zjedzie na łódce na dół. <gasps> Czy on trafi? Trafi? What? Co zrobił? Ej, ale w ogóle w łódce nie da się zginąć z wysokości? Tego no, nie wiedziałem, o nie, tam był creeper. Znowu, okej, a tu co tym razem? O ja! To serio wygląda, jakby ktoś to trzymał. Szkielet trzyma TNT, ale przekozackie. Nie, no to będzie znowu Fortnite pewnie, co? Tak, już widzę, tak. Też grałem w tym sezonie, no. No ładnie. A teraz sezon Marvelowy wyszedł, nieźle. O nie, ten gościu lubi krzyczeć. <laughs> Okej. Co on tutaj odwala? Co on tutaj buduje? O co? Nie! Spadł! Nie. A to co to jest? Jaka brzydka jakość. Ja nie lubię takiej jakości. Żeby na YouTubie była taka jakość. Ale co on zrobi? O nie, on wybuchnie.
<laughs> Nie, co tu było? Nie, on zrobi... Co? On przerobi Steve'a na prawdziwego człowieka. <gasps> What? O, no w sumie nie wyszło idealnie, <laughs> ale co ciekawy pomysł. O, to było fajne, to było fajne. I co teraz? Spadnie na dół i poleci sium. Wow! Okej. To jest satysfakcjonujące, muszę przyznać. Bardzo, bardzo. I siup, i spadł sobie. I jeszcze dalej spada. Ile on spada? Gościu, opanuj się, ciągle spadasz. Opanuj się. Chcesz ciągle spadać przez całe swoje życie? Fortnite is retarded, a bad game for clowns, <laughs> okej. No Minecraft lepszy. Okej, Harry Potter, no <laughs> ale czemu? Przecież wiadomo, że on tego nie wybudował, no. <laughs> No nie, kolejny Fortnite sezon. <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Dobra. Ten sezon też grałem. Okej, diaksy. <gasps> No nie! To symulacja po prostu jakaś. To nie było naprawdę. <laughs> Czemu tam był jakiś Mikołaj dziwny? Co tu się odwala w ogóle? Te TikToki są dziwne. Dziwne na maksa. Dobra, koń w złotej zbrojce. Gościu da mu jabłko, czy nie? <laughs> Osioł. Zmienił się w osioła, elo. Okej, otwiera drzwiczki. Dale. O co tu chodzi? Okej, nie ogarniam. O ja, jaka fajna emotka. O, gościu wszedł na TikToka. Kurczak. Kurczak wszedł na TikToka i co będzie na TikToku? O, już się boję. <gasps> Okej. I co tutaj jest? What? Co to było? Co to było? Jestem zdegustowany, nie? Ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Dziwne rzeczy na maksa. Okej. O nie! To jest ten dziadek z tej bajki, pamiętacie? Z tej bajki takiej, co balonami latali. Ja cię kręcę. I ten dziadek był z pieskiem. Czemu go zabił? <laughs> Dziadek go rozwalił. No, to by było na tyle w tych TikTokach. Napiszcie, czy chcecie więcej TikToków. No i trzymajcie się. Tutaj macie dwa inne filmy, które naprawdę mogą wam się spodobać, więc kliknij w ten lub ten. A ten film niestety się kończy.